Witam serdecznie. Dzisiaj w Klimatach Zdrowia będziemy rozmawiać o nowych technologiach. Ściślej rzecz biorąc, naszym tematem będzie nanotechnologia. Przedstawiam naszego dzisiejszego gościa. Jest to prezes firmy Nanolab, pan Michał Konopnicki. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Pierwsze i podstawowe pytanie to, czym jest nanotechnologia? Skąd to się wzięło i, i co to w ogóle jest, bo jest to nowa dziedzina nauki i nie wszyscy pewnie będą o tym wiedzieć.
Nanotechnologia się zajmuje produkcją, wytwarzaniem <clears throat> preparatów o bardzo małych rozmiarach, o najmniejszych, najmniejszych cząsteczkach materii. Chodzi o to o budowę atomu. Uporządkowanie takich <clears throat> atomów, jakichś pierwiastków powoduje to, że uzyskujemy zupełnie nowe jakości. Nanotechnologia jest w miarę nową dyscypliną. Ona łączy w sobie zakres nauk takich jak chemia, fizyka, biochemia, medycyna. Po prostu za każdym razem mamy jakieś wyznaczone kierunki i one powodują, są spowodowane najczęściej pogonią za nową jakością w sensie ceny czy, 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 czy efektywności działania. I nagle okazuje się, że właśnie <clears throat> budowa tych małych cząsteczek, znaczy preparatów na bazie tych no, małych cząsteczek okazuje się niezwykle efektywna z punktu widzenia skutków działania, ale również z punktu widzenia ekonomii, czyli rozwoju jakiegoś przemysłu, jakiejś dalszej nauki, poznawania czegoś nowego.
Właśnie, nauka nauką, ale biznes rządzi się też innymi prawami, zupełnie innymi prawami jak nauka, jeśli tak możemy powiedzieć. Jakie to ma zastosowanie w, w takim życiu codziennym zwykłego człowieka?
No właśnie ta funkcja celu podstawowa, że <clears throat> wszystkie dotychczasowe, do, dotychczas poznane środki, preparaty, które są używane, e, czy produkty, które są używane, e, mają jakąś konkretne swoje bariery, czy to barierę kosztową, czy to barierę materiałową. Nanotechnologia pozwala znaleźć nowe rozwiązania i ona w swoim zakresie obejmuje na przykład <clears throat> nanorurki, nanokapsułki, mikromaszyny czy nanomaszyny elektroniczne, nanopowłoki, szereg innych nowych rozwiązań, których do tej pory nie było i w zupełnie innej jakości i, i w zupełnie oczywiście innej cenie.
Więc dokładnie jak to działa? Do, kupujemy taki preparat, mamy tutaj na przykład coś takiego jak Active Silver, czy Nano Active Silver. Jak to działa?
Mhm.
Do czego zwykły, przeciętny Kowalski może to wykorzystać?
No właśnie może, bo dlatego, że mm, schodząc do poziomu powiedzmy sobie atomowego, do takich, do takich rozmiarów cząsteczek <clears throat> materii, uzyskujemy efektywność i skuteczność działa-, działania danych preparatów no, nieporównywalnie większą niż dotychczas. W przypadku akurat tego, o którym Pan mówił, to mamy do czynienia tutaj ze, ze srebrem. Myśmy wytworzyli, mamy wyprodukowane właśnie nanosrebro. Nanosrebro jest pierwiastkiem śladowym, czyli czymś, co e, powinno znajdować się w powietrzu, w ziemi i, i, w, ziemi, i, i, i w wodzie, e, <clears throat> stanowiąc przy okazji jakąś barierę e, określoną przez, przez naturę. E, my produkujemy to i pozwalamy, aby skorzystać czy to w domu, czy to w restauracji, czy to w szpitalu, czy w jakimś innym obiekcie, z wszystkich, powiedzmy sobie, zalet takiego preparatu i takiej naturalnej, bym powiedział, ochrony przed, przed jakimiś zagrożeniami.
Zastosowanie ma to też być może nawet i większe niż takiego, u takiego przeciętnego człowieka w przemyśle. Również ekologia, z tego co rozmawialiśmy poza kamerą, jest tutaj jakby taką dziedziną, która wysuwa się na czoło. Jak to wszystko ma się do ekologii, do przemysłu?
No więc właśnie, w związku z tym, że na przykład jeśli ciągle mówimy o, o, o srebrze, <clears throat> więc srebro, a jako że jest tym pierwiastkiem śladowym, jest absolutnie nieszkodliwe dla środowiska, wręcz wskazanym by było, gdyby było obecne w, w, w jakimś tam określonych normach, w naszym środowisku takim industrialnym, jak mamy na przykład my tutaj na Śląsku do czynienia. I można to tak samo przenieść to do, do przemysłu, co tak jak jest, jaka jest główna cecha i główna, główne zadanie na przykład firmy Nanolab, która na dobrą sprawę zajmuje się higienizacją produkcji, czyli wszystkimi czynnikami, które mogą spowodować, aby podnieść e, produkcję na, na, na wyższy poziom czystości. To oczywiście może być produkcja rolnicza, to może być prze-, produkcja w przemyśle przetwórstwa jakiegoś mięsnego, warzywnego. <clears throat> To może być również dbałość o wyższy stopień higieny w obiektach jakiejś użyteczności publicznej typu szpitale, przychodnie, szkoły, przedszkola. To może być również dbałość o oczyszczanie ścieków poprzemysłowych. Także możliwości zastosowań tej, tych, tych preparatów w przemyśle jest, no, znaczy w przemyśle i w ogóle w naszym życiu jest bardzo dużo. Jest to o tyle istotne, że na przykład te preparaty, które my, którym, których produkcją my się zajmujemy, <clears throat> są akurat nieszkodliwe dla środowiska, nieszkodliwe dla człowieka, nieszkodliwe dla zwierząt czy roślin, a stanowią bardzo ważne uzupełnienie czy czy wręcz elimin-, eliminują konieczność stosowania na przykład innych środków biobójczych.
Czyli to nie jest typowa chemia, to, to, to nazwę chemia musielibyśmy w cudzysłów wziąć, bo to nie ma żadnych szkodliwych działań dla środowiska, dla człowieka, tak jak typowe środki chemiczne mogą mieć jakieś skutki uboczne.
To znaczy w, w tym naszym zakresie, bo my zajmujemy się, jako firma Nanolab, zajmujemy się produkcją preparatów na bazie w sumie dwóch pierwiastków. Z jednej strony krzemu, a z drugiej strony właśnie srebra. W przypadku srebra <clears throat> jest to preparat, preparat, jest to koloid srebra. Nie mamy do czynienia z zagrożeniami wynikającymi ze stosowania chemii, na przykład na bazie jakichś innych związków szkodliwych, które są ujęte w odpowiednich wykazach. Srebro nie jest <clears throat> szkodliwe ani dla człowieka, ani dla środowiska, ani dla zwierząt, w związku z czym jest przyjazne, to, to byłoby dobre określenie, a jest niezwykle efektywne w działaniu. Jest nieporównywalnie bardziej efektywne w działaniu niż konwencjonalna chemia, którą stosuje się na przykład dzisiaj w celu utrzymania na przykład czystości. Przewagą srebra jest to, że mm, posiada ono <clears throat> bardzo tak samo długi czas działania. Srebro działa w czasie i na dobrą sprawę, dopóki nie zostanie powłoka czy środowisko, do którego zostało wprowadzone, uszkodzone czy zmienione, srebro cały czas działa. Może to trwać przez tydzień, może trwać to nawet i dwa tygodnie i dłużej. Cały czas efektywnie, skutecznie działa.
Jeżeli miałby Pan scharakteryzować, powiedzmy trzy, ja wiem, że trudno jest na pewno jakoś wymienić główne produkty, ale trzy produkty wymienić z nazwy, z ich zastosowania, jak one działają i do czego one służą.
No więc trzy produkty. No na przykład yy, w, w, używamy również, produkujemy również preparaty na bazie, generalnie bazy na bazie krzemu. Są to <clears throat> różne impregnaty. <clears throat> Te impregnaty służą do zabezpieczania powierzchni różnego rodzaju, e, mineralnych powierzchni przed zabezpieczaniem, do zabezpieczenia przed wpływem jakiejś wilgoci, porostu mikroorganizmów lub jakichś tam grzybów, zacieków i tak dalej. Następnym pre-, produktem, który, który stosujemy, <clears throat> to jest pro-, produkt na bazie srebra. Jest to N L sto Aqua, jest to preparat do oczyszczania wszystkich, powiedzmy sobie, wód, wód technologicznych, do impregnacji z, z jakichś zanieczyszczeń mikrobiologicznych, z jakiejś mikrobiologii, która się tam przez przypadek znalazła, jeżeli to są zbiorniki jakieś naturalne lub są jakieś to patogenne związki, które ktoś tam wpuścił Powiedzmy sobie nie, nieprzypadkowo. Oprócz tego <clears throat> produkujemy preparat na, tak jak mamy tutaj Active Silver, to jest kolejny preparat, który służy do tego, żeby zabezpieczać wszystkie powierzchnie <clears throat> wewnętrzne typu podłogi, ściany, stoły, meble, <clears throat> kafelki.
Ostatnie pytanie na koniec, bo nanotechnologia to cały czas jest dziedzina nowa, rozwijająca się. Jaka pańskim zdaniem będzie przyszłość tej gałęzi wiedzy?
No, na dobrą sprawę w tej chwili na całym świecie są prowadzone bardzo intensywne badania na temat możliwości zastosowania nanotechnologii, bo te małe cząsteczki nagle okazało się, że mają zdecydowanie większą skuteczność działania niż konwencjonalna chemia, nawet taka specyficzna. Dlatego uważam, że na pewno te dziedziny będzie, na pewno będą rozwijane i to mocno. Problem jest tego, ile się z tego da bezpośrednio przełożyć do przemysłu, do usług, do naszego życia codziennego. My opieramy się akurat na tych dwóch podstawowych preparatach typu srebro i krzem. I uważamy, że ten potencjał <clears throat> tych dwóch materiałów jeszcze jest, no jest wielki, bo naprawdę bardzo duży.
A jak my jako Pol- Polska, jako kraj, jako Polacy jesteśmy y, usadowieni, jakbym powiedział, w tej, w tej dziedzinie wiedzy? Czy jesteśmy, bo Polacy słyną z tego, na przykład informatycy polscy są czołowymi informatykami na świecie, a w tej gałęzi wiedzy jak, jak się plasujemy w badaniach, w rozwoju tej dziedziny?
Obawiam, obawiam się, że akurat się zupełnie nie ma się czego wstydzić, dlatego że jesteśmy na, na pewno w czołówce, może nie tych ośrodków, które posiadają niezbędne środki do prowadzenia badań, w sensie pomocy jakiejś finansowej, ale na pewno nie brakuje nam inwencji. Chciałbym przypomnieć tylko to, że grafen i, i, i szlagier zeszłego roku, no to jest Kraków. No, <laughs> naprawdę nie ma się czego wstydzić.
Serdecznie dziękuję. Naszym dzisiejszym gościem był prezes firmy Nanolab, pan Michał Konopnicki. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.